Wierzę w imię Jezus. Bóg dobry zachwyca mnie, dawca życia wspiera cały dzień. W Jego imieniu jest moc, potęga, biorę ją, Twoje imię jest jak tarcza nad życiem mym, teraz wzywam je. Jezus, w Twoje imię chcę zaczynać i kończyć dzień, niechaj święci się Jezus.
W stomilowym lesie mieszkał Kubuś Puchatek, który uwielbiał miodek. Mieszkał także mały prosiaczek, który był bardzo strachliwy. Mieszkał tygrys, uwielbiający skakać. Królik, <laughs> który narzekał często. Kłapouchy, można powiedzieć, że niezdara, ale też i leniuch. Oraz maleństwo, mały, energiczny kangurek, chętny i otwarty na nowe działania. I pewnego dnia, gdy grupa ta przyjaciół była razem, usłyszeli taki niepokojący dźwięk. Królik powiedział: to hefalumpy, to hefalumpy, trzeba je, trzeba urządzić polowanie na nie. I wszyscy tacy podekscytowani zastan- zastanawiali się, co trzeba wziąć na jutrzejszą wyprawę. Jednak gdy maleństwo się spytało, czy może iść z nimi, królik zaprzeczył, powiedział, że jest za mały, że jeszcze, że jeszcze to nie dla niego. I następnego dnia maleństwo nie przejęło się tym za bardzo. Porozmawiało z mamą i, i poszło. Poszło samo. Um, cała grupa przyjaciół um, Zapuściła się razem w hefalumpowy las, a maleństwo musiało pokonać tą drogę samemu. I gdy na drodze spotkał małego hefalumpa, bardzo się przestraszył. Już zaczął na niego polować, w sumie to zarzucił na niego linę. Jednak po rozmowie zrozumiał, że on jest dobry, on nie ma złych intencji. Więc zabrał malej-, więc maleństwo zabrało hefalumpa do siebie. Co prawda hefalump trochę narozrabiał tam w tym stumilowym lesie, ale to nie było nic tak złego. Um, jednak nagle znowu mama hefalumpa zaczęła trąbić, tak można to nazwać, bo chciała, żeby hefalump wrócił do domu. Więc nowy przyjaciel musiał wrócić do swojego lasu, do swojego miejsca zamieszkania. I wtedy przybyli reszta, przybyła reszta poszukiwaczy. Byli oni bardzo, przygotowywali oni pułapki, byli bardzo nastawieni, że to jest coś złego, że trzeba złapać. I no i uwięzili małego hefalumpa. Był on bardzo smutny przez to, bo myślał, że nikt go nie rozumie, że się go boją. Co z początku tak było, ale maleństwo zrozumiało, że to nieprawda, że, yy, że, że on jest taki sam jak oni i to są po prostu legendy. Więc po, mm, więc maleństwo uwolniło hefalumpa i wszyscy razem poszli, zaprowa- poszli odprowadzić go do swojej mamy. Jednak droga ta nie była taka prosta, gdyż maleństwo wpadło w szczelinę i miało problem z wydostaniem się. I wtedy mały, mały hefalump próbował wydobyć z siebie taki dźwięk, jak przystało na hefalumpa, i próbował, i próbował. Już był bez sił, ale gdy ostatni raz udało mu się, to był taki zadowolony i zatrąbił aż jeszcze raz. I w ten sposób przybyła jego mama, pani Hefalump, która pomogła wydostać się maleństwu. I wtedy zrozumieli, że Nie ma różnic pomiędzy nimi, że jedni i drudzy są dobrzy, że głoszenie legend o sobie tylko ich nastawiało przeciwko sobie. I tak samo jest z nami, gdy oceniamy kogoś po okładce. Nie znamy jego historii, a mówimy komuś: o, zobacz, to taki, to taka. Lepiej od takich uciekać, czy, czy lepiej z takimi się nie zadawać. A tak naprawdę nie wiemy, co ten drugi człowiek przeżył, co ten drugi człowiek ma w sobie. Więc zostawiam Was z myślą, że żeby kogoś ocenić, móc wypowiedzieć się na jego temat, trzeba najlepiej go troszkę poznać. Dobranoc.